Nie powiem mu, że jest mi przykro. Nie powiem mu, że przekroczył granicę. Nie powiem jej, że mnie zraniła. Nie powiem o swoich emocjach. W Polsce w wychowaniu bardzo często uczono nas, żeby ukrywać emocje, że mówienie o emocjach jest niewłaściwe, że płacz jest niewłaściwy, że okazywanie słabości jest niewłaściwe. I bardzo często rośniemy z przekonaniem, że mówienie o swoich emocjach jest błędem i oznaką słabości oraz powodem do wstydu. I to jest właśnie pokłosie tego, co my zebraliśmy w dzieciństwie. Nie pozwalamy sobie, żeby mówić o swoich emocjach, nie pozwalamy przez to mówić o tym, co oczekujemy i potrzebujemy w relacji, bardzo często budując frustrację i niezadowolenie. Bo to, że jeżeli nie powiemy o tym, nie oznacza, że my czujemy się z tym dobrze, bo to nas przekracza. Warto sobie uświadomić to, że nie jest wstydem to, że czujesz emocje. Nie jest wstydem, że czujesz smutek, żal, że czujesz się zraniony, skrzywdzony, że kochasz. Nie jest to oznaką słabości. Emocje są tylko informacją o Twoim stanie emocjonalnym i potrzebach. Z jakiegoś powodu czujemy, że jeżeli powiemy o swoich emocjach, zostanie, zostanie to wykorzystane przeciwko nam. Jeżeli czujemy smutek, to ta osoba będzie miała nad nami władzę. Jeżeli czujemy zazdrość, to czujemy w tym momencie, że nie powinniśmy tak czuć, bo powinniśmy być już tak przepracowani, że żeby tego nie czuć. To nie ma nic wspólnego z tego, co jest w tobie. Nikt nie ma władzy nad naszymi emocjami. To tylko my mamy władzę nad naszymi emocjami. Jeśli dajemy sobie prawo do emocji, do czucia tego, co czujemy, kończy się władza osób, które są obok nas. Nie wstydzę się płakać, bo uważam, że płacz jest czymś normalnym. Nie wstydzę czuć smutek, bo smutek jest normalną emocją w życiu. Nie wstydzę się tego, że czuję się zazdrosna, bo to oznacza, że mi zależy. Moją odpowiedzialnością jest to, żeby nie doprowadzać do eskalacji zazdrości i zaborczości. Natomiast sama emocja jest tylko emocją. Nie da się nawiązać prawdziwej, głębokiej więzi w momencie, kiedy nie oddamy zaufania, że druga osoba jest godna zaufania.
Nie będzie wykorzystywać naszych emocji, nie będzie wykorzystywać ich przeciwko nam. Prawdziwa więź oparta na zaufaniu, otwartości możliwa jest tylko i wyłącznie, kiedy my mamy zaufanie do takiej osoby. W momencie, kiedy my krygujemy się z emocjami, nie ma możliwości nawiązania głębokiej więzi. Będzie to powierzchowne, pewne lęku, wycofywania. Boimy się otwartej komunikacji. Natomiast otwarta komunikacja daje nam możliwość poznania intencji drugiej strony. W momencie, kiedy my się otwieramy, a nie jest to dobrze przyjęte, jest to krytykowane, umniejszane, to nam też daje informację o tej osobie. Ale jeżeli rzeczywiście otwarta komunikacja i mówienie o swoich emocjach daje nam przestrzeń na to, że jest pole do rozmowy, jest do szukania rozwiązań, jest do wyjaśniania sobie różnych perspektyw, do zbliżania się, to daje nam właśnie wtedy to, to bezpieczeństwo tej relacji.
'Cause when you unfold me and tell me you love me and look in my eyes, you are perfection.